I pod spódniczkę. What the hell? Jaki ragdoll. Hej, witajcie, z tej strony ENDEREK. Dzisiaj znów zagramy we Five Nights at Freddy's Help Wanted dwa. Zapraszam do oglądania. Dobra, więc lecimy.
She was greeted at the mouth of the forest by a young boy who offered to help guide her through the darkness. She welcomed the help, and followed the young boy over the river, through the jagged trees, and toward a small house.
A, to wszystko. Ym, <clears throat> myślę, że będzie trochę dłuższe, ale dobra. Tu są te y, papierowe te ludziki. Okej. Teaching time. Prepare endos for the life in the Pizzaplex. Czyli będziemy programować roboty. To będzie trudne pewnie, ale satysfakcjonujące. Teach the new endo how to behave. Pair the correct behaviors on the cards. If you need a hint, press the hint button. Don't let the other endos disturb your lesson. If they get uh, close, use the fastcam to scare them away. Dobra, czyli fastcam <clears throat> na endoszkielety. I muszę jeszcze... To memory chyba będzie. Tak mi się wydaje.
Welcome to the Playpen.
O!
Here, young animatronic endoskeletons learn how to associate with guests. Motivation chips encourage our youth to one day develop a personality and become the next Freddy, Chica, or T B D Pizzaplex star.
Cześć. Hak.
Think of the staff bot in front of you as a blank canvas. It is time for behavior training. Reveal the matching behavior cards to help them understand what is expected of them in normal, everyday human situations. Do not, under any circumstances, show them a mismatched pair. To avoid potential tragedy, you will be shown the face-up cards prior to the lesson. Teaching is simple. Just remember the cards. Class begins.
Okej. Dobra. Tu jest kulka. Noga, bałwan.
Congratulations, you are now teaching at a fourth grade level.
Okej. Hmm. Balon. Ten. A, my mamy brać te... Gdzie one są? Ty, co się tu się dzieje? E, Okej, okay, dobra. To będzie ciężkie, cały czas muszę spamić. Dobra, czyli muszę dobre rzeczy, czyli to, to, to... Nie wiem. Ja nie, nie rozumiem.
Dobra, poszedł. Nie, ich tu jest za dużo, dobra. Lecimy. Co źle? Ale on mi nie powiedział, co ja miałem brać. O co ci chodzi, typie? Walić się. Co ja mam zrobić? A, zachowania do rzeczy. Nie no, fajnie. Mm. Bardzo przyjemna gra. Freddy Fazbear Beach. Swimming. Czy one mogą się ogarnąć? Swimming. Boże. Nie wiem, nie wiem, ja w sumie wiem tylko to jedno. Tylko to rozumiem, a reszty nie. Czy mam to wziąć z tym? Nie no, to, to jest, nie wiem. Powalone. Kopanie piłki. To, to. Dobra. To, to. To, to. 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 To, to. To, to.
Good job. You are now teaching at a junior high level.
O Boże. Pływanie. Kopanie. No, ogarnijcie się. Pływanie, kopanie. Nie to. No i dupa. Cooking. Nie.
Bo...
Well done. You are now teaching at a high school level.
Co? <clears throat> Dobra. Rana, furii, dziecki, piniata. Dobra. To, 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 to. Furii. Przestań, przestań. Dobra.
You are now teaching at a community college level.
Co? Kopanie fury. Tu, tu, tu. Co? A! Co? Ja zresetowałem, ja nie chciałem resetować. O co im chodzi? Nie wiem.
Congratulations. This Endo is now qualified to interact with the public.
Już wszystko? Proszę.
You must be proud.
Tak? O Boże. Tak, tak się uczy endoszkielety. I się zastanawiam, dlaczego one dziecko zjadają. Co? Dlaczego jestem tyłem? Okej. Endo, fajnie. To był bardzo dziwny level i bardzo ciężko się grał. Za dużo endo chodziło wokół. I to, że te karty jakoś, nie wiem, nie wiem jak, na czym polegało to tasowanie kart. Bo ja zapamiętałem i niechcący nie ten przycisk kliknąłem i się zepsuł. Albo dobra, jedziemy sobie z D J Music Manem. Learn Pro Technique with D J Music Man in this final session. Okej. Pro techniki mam się uczyć. I on jest cały zepsuty. Ciekawie będzie. Don't music to glow. Exactly. O, dobra, to jest to samo. To samo co dwójka. Tylko pewnie będzie straszniejsze i trudniejsze. Ho, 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 ho. O Boże. Ale on fajnie wygląda.
Naprawdę bardzo fajnie wygląda. Kratka. Góry, kropki, Chica. Kratka. Nie, nie! No, no co on robi? Ale to trudne teraz będzie. No co? Ja. Co to jest jeszcze z przodu? Piorun, góry, Chica. Zielone. Zie- zielone. Miasto. Chica. Pio... To nie jest ten. I co jeszcze? Tutaj coś jest? Okej, dobra. To chyba to. Chyba to. No co? Co znak zapytania? Co? Problem? Ja. Autka to samo, tylko bez tego. Dobra, żółte, góry, Chica, autka. Żółte, miasto. Nie wiem, czy to były góry, czy miasto już sam. I autka. To to. Nie wiem, ja mówiłem góry, a to chyba nie były góry, tylko miasto. Ja, dobra, dobrze. cztery na pięć. Jeszcze jedno. O Boże. Fioletowe, Freddy, góry, piorun, to samo. Tu jest to samo, tylko Freddy Fazbear. Miasto, Freddy Fazbear. Dobra. Podobało się? No co? No co? Ja. Dobra. pięć na pięć. Chica. Kropki. Zielone to, dobra. Zielone to. Chica. Tu nic. Tylko kropki. Zielone to. Dobra. I to ostatnie. Czyli skończyłem.
O, o, wow. Okej. Okej, to było, to było proste. Znaczy było bardzo mało czasu i ta, jak wtedy mi tam ten, ten mały wszedł, to nie chciałem czekać już, żeby mi znowu zrestartował tego. I Ruined D J MUSIC Man. Powinien być w ruin taki. <clears throat> Ciebie jeszcze nie widziałem tutaj. Spoko wyglądasz. Ty Glamrock Freddy, ciebie widziałem, ale chcę jeszcze raz. Elo, też fajnie. Ennard? Ennarda nie widziałem. Ennard jest creepy. Endo? Zwykły Endo będzie. O. No i jeszcze ten. Rozwalony Ruin D J MUSIC Man. No i on wygląda creepy. Uwielba, o jak on tutaj stoi w tym małym pomieszczeniu, to w ogóle jest creepy. Dobra. Tutaj... Nie! Olbym kliknął niechcąco. <clears throat> Dobra. Czyli Fastgate. Faz... Fazer Blast FNAF jeden? Fun with Darts, Pop Balloon and FNAF jeden Team Shooting Gallery. Okej, będziemy uderzać w Chikę, w jej żarcie. Dobra, large... Order. Use the dart gun to pop balloons. Don't let PLUSH Baby hit anything. Knock them. Okej. Czyli jeszcze darty będziemy mieli. I now PLUSH Baby. To będzie jeszcze trudniejsze, bo ja nienawidzę tych kul. Bo ja sobie w ogóle z nimi nie radzę. Bo mają tam dziwną, jak gdyby one są bardzo ciężkie. Tam dzieci mogą się tym pozabijać, a oni to dają do zabawy, kurde.
Back again.
Okej.
Well, I'm sure we can find something a little more difficult to test your troubling talent. Fish on! Just pick up that dart gun and get to shooting.
Okej, czyli to jest dart gun. O, ale fajne. Fajnie to wygląda. Mogę sam siebie?
Shoot those balloons.
A. I spada. I walnął. A świerszcze.
Whoa! Watch where you're pointing those things.
Okej. Czyli teraz będzie trudno. O cholera, czy to Freddy Fazbear? FNAF V R Team. Nie umiem w te balony przybijać. I don't umieć to.
Czy ja mogę to tym? Nie mogę. Ale mam cela. Ale mam cela. Mogę ci dać to? O fuck. No. Chciałem zobaczyć, czy nie ma jakiegoś osiągnięcia za to, że się mu wsadzi kulki. Jakkolwiek to dziwnie nie brzmi. Nie, to jest już za trudne, ja nie wiem. To, to jest głupie, po prostu to jest głupie już. Tak trudne, że aż głupie. Dobra, podeszła bliżej. No. Nie no, nie. Ta gra jest upośledzona. Ta gra jest upośledzona. Ja nie mogę. Ja w niej nie trafiam. Jest tylko przeżyć. Dajcie mi po prostu... No, już go tam nawet nie było. No. Ja nienawidzę. To jest niemożliwe po prostu. O co mu chodziło? Ja nie wiem. To jest nie do przejścia.
It's fun for the whole family. Now, you look like you got kids. Win a prize for the little one. Next time, bring the whole family for a once-in-a-lifetime unforgettable experience.
Już koniec? Już koniec? Koniec? Jest. Pierdzielony koniec. Wtedy miałem po prostu za mało punktów. Ja to pierdzielę. Karni. Czy to jest Rockstar Freddy, tylko prze, przebierany. Przebr przybrany Rockstar Freddy. F NAF dwa.
O, to jest, to jest FNAF dwa Themed Shooting Gallery. Ja pierdzielę. Don't forget the targets on your sides. Use the fast on the lights, balls on the target. Co? Nie, to jest niemożliwe. To jest nie do przejścia teraz. Teraz to już poszaleli. Nie da się. Niemożliwe. Będę dwadzieścia mieć podejść do tego. Z obsrane gówno.
Back again to test your skill? Well, here's another one from the vault. Look, this is the last time. There's nothing left. Final challenge.
Hmm.
Whoa! Watch where you're pointing those things.
Będę jak na... Jak na tym...
Hey, Roxy, I got you.
To co prze... Co jest? Marionet... Marionetka. Crying Child. Już się walnąłem. I co to jest za muzyka? To jest ten. To jest Vanta Black. O, wreszcie wykorzystali tą muzykę. Gdzie ty jesteś? Eee. Co to i Freddy? No nie. O, ty kurczaku. Dobra.
No fuck. No. No ja ją trafiłem.
Fight for, whoa!
Dobra.
Fight for your place, little thing. It's fun for the whole family.
O Boże.
Now, you look like you got kids. Win a prize for the little ones.
No to było prawie już wyżej.
Next time, bring the whole family for a once-in-a-lifetime unforgettable experience.
Zostaw mnie. Zostaw mnie. Dobra, przeszedłem to. O Boże, ale, ale spocenie. To było okropne. To była jedna z okropniejszych rzeczy, jakich doświadczyłem. Dart gun. O, będę mógł w balony strzelać teraz. W balony, w balony, a.
Something has changed. A message for you near the
No.
performer's stage.
Performers. Co ja robię? Performer stage. Stage performers. To jest to. Ale co tu się zmieniło? On się zmienił? Tak czy nie? O co ci chodzi? Czy może mogę zagrać w coina? pięćset Quest? Nie. Rozumiem, dalej nie mogę. Dobra. Mam Dartguna i mogę w nie strzelać. Teraz to jest klasa. I tu. I tu. I tu. No mówi performance stage i tyle. Nic tu nie ma. Jak wcześniej otworzyłem kogoś w performance stage, to mi skraszowało grę. Dosłownie mi skraszowało grę. Marionetka i rakietka. Czy to są jakieś podpowiedzi? W... A tam też coś jest. Sodaronium. Czy to są jakieś podpowiedzi, żeby zdobyć jakiś sekretny ending? Tam też coś jest.
Wszystkie chiki mam do kosza wyrzucić? Bo ja mogę teoretycznie wejść do tych minigierek i to wszystko porobić. Ale nie wiem, jaki to ma sens. Tutaj nic nie ma, bo to jest przeszłość. To jest prawda. Dobra, czyli co? Dalej lecimy Fastcade. FNAF dwa zrobiliśmy. I teraz w normalnym trybie jest... W normalnym trybie jest kolejna część. Nie, to jest zablokowane. Aha, dobra. My mamy ogarnąć to, żeby mieć y, dalszą grę na tym poziomie. Ja nie rozumiałem tego. Ja tego w ogóle nie rozumiem. Co, i to, to wszystko? Czy muszę mieć dobry wynik? No, fuck. Gówno z ciebie.
Don't take a genius to know that won't work.
<laughs> Okej, dobra, czyli balony jednak to są balony.
Gonna need something bigger if you're gonna knock down that target.
<laughs> Co tu się dzieje?
Don't take a genius to know that won't work.
No fuck.
The opposite of effective.
Ja nie wiem. Coś trzeba ogarnąć z tą jego ręką. I co można z tym zrobić? Co ja mogę zrobić z tą jego waloną ręką?
Nie, bo...
It's fun for the whole family. Now, you look like you got kids. Win a prize for the little ones. Next time, bring the whole family for a once-in-a-lifetime unforgettable experience.
O coś tu chodzi z tą marionetką? Ja nie rozumiem. O co tu chodzi? I pod spódniczkę. What the hell? Jaki ragdoll. A może ma w to strzelać? Light bulby. Oj. Dostanę coś za to? Chyba nie. Chyba nie dostanę. Co ja mam zrobić? Dostanę jumpscare'a od marionetki, ale o co chodzi? Ja mam jej w ryj dać? Hmm.
Now, you look like next time. Well,
Oh. Dobra, ja nie dam rady. Mam nadzieję, że to będzie Roxy Plush w ogóle, ale... Więc widzowie, to by było na tyle. Zapraszam do subowania, lajkowania, cześć, pa. Ja nie dam rady w tym dzisiejszym odcinku.